Pokój, dobro. Wielki Poniedziałek to już moment, kiedy wchodzimy bezpośrednio w rozważanie męki Pana Jezusa, która oczywiście w taki sposób oficjalny dokona się w Wielki Piątek, ale już teraz w Wielkim Tygodniu mamy te trzy pierwsze dni, w poniedziałek, wtorek i środę, to są te dni judaszowe, dni zdrady i tym samym męki serca Pana Jezusa, które rozumiemy to doskonale. Serce, które jest najbardziej czułe ze wszystkich na świecie. Nie czułe w sensie takie, że się rozrzewnia i tam jakoś tego, ale czułe w znaczeniu odczuwa wszystko, wszystko doskonale rozumie. <clears throat> Nic nie jest dla niego zakryte, nic nie jest obce, ale to też jest serce najświętsze, serce przeczyste, więc każda drobinka nawet grzechu, Jezus ją odczuwa niesamowicie. To jest trochę tak, jakby ktoś, kto jest świetnym muzykiem, ma ucho takie wyszkolone super ekstra i jak ja bym coś śpiewał, powiedzmy, no to ktoś, kto nie jest jakoś szkolony, powie, no ładnie tutaj śpiewasz, nie? Zupełnie elegancko. Ale człowiek zawodowy, ktoś, kto ma słuch absolutny, ucho wrażliwe, no to umrze po prostu. Mówi, jejku, jak ty fałszujesz, jak krzywo tutaj, tu nie dociągnąłeś, tam źle, tutaj ten. I serce Chrystusa tak wrażliwe, nie wyobrażam sobie, jak musiało cierpieć z powodu grzechu Judasza, który już się dokonuje. <clears throat> To jest jakaś niezwykła tajemnica też tej Bożej cierpliwości. Oczywiście, kiedy mówię o sercu Pana Jezusa, to mamy na myśli człowieka i jego sposób odczuwania jako człowiek. No ale ten plan Boży, który się wykonuje, którego Jezus jest głównym wykonawcą, no pokazuje nam, jak niesamowicie wytrwały, cierpliwy, przyjmujący niesprawiedliwość, przyjmujący cierpienie jest Pan Jezus. <clears throat> No i Wielki Poniedziałek to zawsze jest wielka uczta na cześć Pana Jezusa i jednocześnie jest to także uczta pożegnalna. Ta, która ma uczcić Go, ale też i określić ten moment Jego odejścia, określić to, że świętujemy po raz ostatni. Oczywiście tym takim momentem będzie ostatnia wieczerza, ale tu mi chodzi o to spotkanie takie ludzkie, takie zwyczajne. <clears throat> I zwróćmy uwagę od samego początku na pierwszą rzecz. Mówiłem, że jest to te trzy pierwsze dni to są dni Judaszowe i rzeczywiście Judasz gra te pierwsze skrzypce, ale obok niego są też postaci, na które musimy zwrócić uwagę. I tak choćby tylko krótko chcę zaznaczyć, że ten 12 rozdział Jana, <clears throat> który następuje oczywiście po 11, jak to zwykle bywa, gdzie mamy zaznaczone gdzie mamy opisane wskrzeszenie Łazarza. Więc w tej chwili mamy informację, że na 6 dni przed Paschą Jezus przybył do Betanii, gdzie mieszkał Łazarz, którego Jezus wskrzesił z martwych, i urządzono tam dla niego ucztę. Marta usługiwała, a Łazarz był jednym z zasiadających z nim przy stole. Maria zaś wzięła funt szlachetnego, drogocennego olejku nardowego i namaściła Jezusowi stopy, a włosami swymi je otarła, a dom napełnił się wonią olejku. Fascynujące rzeczy tu się dzieją, ponieważ choć nie mamy tego w zapisie Janowym, podaje nam to Łukasz, ale pamiętamy doskonale, że Marta miała duże problemy z tym, żeby zaakceptować postawę swojej siostry, która słuchała u stóp Jezusa podczas jednej z wizyt Pana w ich domu w Betanii. <clears throat> To był jeden z tematów rekolekcji wielkopostnych, które w tym roku głosiłem w parafiach. Właśnie ta postawa Marty i Marii. <clears throat> Bardzo mnie ciekawi ta scena i staram się zawsze dużo z niej wyciągnąć dla siebie. Teraz jednak widzimy wyraźnie, że Marta jest pogodzona z tą rolą przygotowywania posiłku. Tu Marta usługiwała. Mamy tu jasne określenie tego, że Marta krzątała się, troszczyła się o to, żeby posiłek był podany, żeby był ciepły, żeby był smaczny. I jest już z tym pogodzona. To nie chodzi o to, że została wepchnięta na siłę w jakąś rolę, ale chodzi o to, że ona odkryła, że w roli, którą przyjmuje, jest obecny Jezus, że On jest przy niej. To jest to, co mówił w wersji Łukaszowej. Marto, troszczy się i niepokoisz o wiele, a potrzeba jednego. Twoja siostra wybrała to, co jest najważniejsze. I tu nie chodzi o to, że Marta ma też usiąść i słuchać, bo każdy ma swoje zdolności, każdy ma swoje powołanie, każdy ma swoją drogę <clears throat> i odkrycie jej, czyli dostrzeżenie, że tam mogę być z Jezusem, jest uwalniające. Przestajemy wtedy spoglądać jeden na drugiego, że ten ma lepiej, bo robi, bo nie robi, bo sobie siedzi, bo tam biega. Jeden powie, no kurczę, czemu ja muszę tyle pracować, a ktoś sobie siedzi, prawda, i nie robi. Drugi powie, no kurczę, ja siedzę, a ten sobie ciągle jeździ. No każdy by tak chciał. Więc w gruncie rzeczy my potrafimy być niezadowoleni ze wszystkiego. Panie Boże, daj nam cokolwiek, a będziemy z tego niezadowoleni. Pokażemy Ci, jak można nie akceptować nawet największych darów. Więc nie kłopot w tym, co robimy, w znaczeniu, gdzie Pan Bóg nas postawi, <clears throat> bo potrafimy zmalować, zmajstrować coś złego z każdego dobra. Rzecz w tym, czy umiemy odkryć obecność Jezusa w tym, czy tam, gdzie jesteśmy, w tym, co robimy. I widzimy kapitalnie, że serce Marty jest już spokojne, jest zadowolone, jest radosne. I serce Marii też przeszło jednak pewną, możemy powiedzieć, metamorfozę, bo to jest serce, które słuchało. Ale wiemy, że choć słuchanie jest podstawą naszego życia duchowego, to jednak nie jest celem życia duchowego. Celem jest czynienie, wprowadzenie słowa w czyn, budowanie na słowie, na fundamencie słuchania. Zawsze, jeśli słuchanie pozostanie tylko na poziomie słuchania, to jest jakimś takim... Nic tam się nie wykształciło. To jest trochę tak, jakbym ja pozostał w wieku lat 6, powiedzmy, czy 7, fizycznie na przykład. No nie jest to naturalne, więc nasza duchowość może się zatrzymać w jakimś momencie. Możemy pięknie słuchać, możemy codziennie słuchać odcinków rekolekcji, zachwycać się nimi. Możemy mówić: Boże, jak pięknie, Panie, Ty mnie prowadzisz, ale jeśli tego nie wprowadzamy w życie, czyli nie zamieniamy słowa na czyn, pozostaniemy w miejscu, gdzie być nie powinniśmy, gdzie Pan Bóg nas nie chce widzieć. On chce widzieć nas dalej, czyli kroczącymi ze sobą, tam gdzie jest On. On idzie zawsze do przodu, zawsze, zawsze idzie tą drogą. Więc widzimy Marię, która też przechodzi ten piękny rozwój duchowy i ma ten olejek nardowy jako owoc swojego słuchania. I jest bardzo mocne, kiedy Judasz zaczyna oskarżać tak pośrednio, nie mówi dokładnie do niej, tylko tak, czemu to nie sprzedano tego olejku za 300 denarów i nie rozdano ich ubogim? I Jezus mówi, zostaw ją, zostaw Marię, broni ją znowu. Zobaczcie, że Maria, a bo już teraz mówię o tych rekolekcjach, co głosiłem, ale ja je wrzucę na YouTube'a za jakiś czas, to tam wszystko będzie. Powiem tylko tyle, że dla mnie jest zawsze bardzo mocne to, że kiedy Marta atakuje Marię, tak atakuje w cudzysłowie trochę mówię, w Ewangelii Łukasza, powiedz jej, żeby mi pomogła do Jezusa, mówi, czemu moja siostra mnie zostawiła? To Jezus broni Marii i tak samo broni jej tutaj. Jezus zawsze tego, kto naprawdę słucha słowa, będzie bronił. Będzie stawał w jego obronie. W taki może sposób, że ja sam tego nie będę widział, bezpośrednio nie doświadczę tego, ale będę odczuwał skutki działania Jezusa, Jego obrony. Musimy bardzo być czujni, uważni, żeby tych skutków nie przegapić, bo to byłaby tragedia. Widzimy trudności, widzimy doświadczenia, że ktoś mnie atakuje, czyjeś postępowanie sprawia, że moje życie staje się bardzo trudne, że bardzo cierpię. I jeśli słucham słowa, próbuję je wprowadzić w czyn, to znaczy, że Jezus będzie mnie bronił, będzie stawał w mojej obronie, bardzo konkretnie, bardzo praktycznie, ale ja muszę być tego świadomy, muszę w to wierzyć, bo jeśli to przegapię <clears throat> i będę skupiony tylko na cierpieniach, na smutkach, na trudach, to to jest tragedia kompletna. Dobra. Jezus zatem dostrzega to działanie serca Marii. On mówi, zostaw ją, przechowała to, ten olejek nardowy, aby mnie namaścić na dzień mojego pogrzebu. Ona to przechowała, jakby hodowała. Oczywiście olejków się generalnie nie hoduje, o ile rozumiem, ale ja to tak widzę, że Maria w sercu trzymała słowo, słuchała go i Te doświadczenia, jakieś cierpienia, trudności, które ze względu na Jezusa przyjmowała w milczeniu, w cierpliwym takim oczekiwaniu na Jego działanie, to staje się tym pięknym zapachem obecności Jezusa w jej sercu, tym olejkiem, który nagle jakby fizycznie staje się czymś materialnym w ręku Marii i ona może to Jezusowi ofiarować. Tak jakby powiedziała: Panie, ofiaruję Ci to, co Ty mi dawałeś, te wszystkie doświadczenia, trudy, cierpienia, które mogłam przyjąć z Tobą i dla Ciebie i przez to mogłam doświadczać bardzo mocno Twojej obecności, Twojego działania i teraz oddaję to Tobie. Teraz wylewam w tym geście wylania miłości na Ciebie, jako znak podziękowania za to, co dla mnie robiłeś. A Jezus mówi wyraźnie o swoim pogrzebie, czyli wcześniej jest śmierć, jest trwoga konania, więc to działanie Marii, ten zapach, który się wydobywa z tego olejku, czyli zapach ufania Jezusowi, oddania się Jemu, jest czymś, co dla Niego jest bardzo mocnym znakiem. Bo pamiętajmy, że Jezus jako człowiek będzie przerażony, będzie trwoga konania jest bardzo mocno zarysowana w Ewangeliach, więc to jest znak bardzo potężny, to co robi Maria. I Jezus to widzi. On widzi każde te drgnienie serca, te sposoby zachowywania tego olejku w naszych sercach dla Niego. On to wszystko widzi, docenia i nagradza. No i wreszcie króciutko, ten odcinek będzie długi chyba niestety, a to może wtedy wtorek i środę zrobimy trochę krótsze, bo jeszcze chcę powiedzieć dwa słowa o Judaszu, który, jak wspomniałem, no jest tutaj gra pierwsze skrzypce w tym sensie, że wprowadza nas w te 3 dni ciemności zdrady. <clears throat> Otóż dowiadujemy się, że Judasz wykradał pieniądze z trzosu. To jest komentarz Jana Jasny. Powiedział zaś to, że ten olejek trzeba było sprzedać, a nie tam wylewać i marnować. Powiedział zaś to nie dlatego, że dbał o biednych, ale ponieważ był złodziejem i mając trzos, wykradał to, co składano. To jest jasna ocena. Jan nie pozostawia nam wątpliwości. To nie jest tak, że Jan się zastanawia, kurczę, ginęły pieniądze, a miał je Judasz i chyba, no nie wiem, no nie mogę go podejrzewać, no ale no, on mi przychodzi do głowy. Nie, nie, tak nie mówi Jan. Mówi jasno, że był złodziejem i mówi o fakcie, że wykradał te pieniądze, które składano do trzosu, które miały służyć tam działaniu apostołów, ewangelizacji. My byśmy powiedzmy powiedzieli, i on te pieniądze brał sobie. I teraz ta informacja nie jest nam przekazana po to, żebyśmy Judasza sądzili, żebyśmy go jakoś oceniali, żebyśmy mówili, to jest rzeczywiście drań, jak można było zdradzić Jezusa, a na dodatek jeszcze być złodziejem. To oczywiście nam się łączy, bo widać, że miał lepkie ręce, lepkie serce, więc rozumiemy też tą kwestię, która się pojawi potem, że pieniądze bierze od arcykapłanów, żeby jako zapłatę za wydanie Jezusa. Więc w jakimś sensie przynajmniej widzimy pewne poruszenia jego serca, jakieś motywacje być może częściowe. Ale chodzi mi o to, że tak zarysowany grzech Judasza nie jest dla nas, nie jest dany nam po to, żebyśmy jego oceniali jako człowieka, ale abyśmy ten mechanizm, który w nim działał, mogli sprawdzać, czy nie pojawia się u nas. I nie mam na myśli kradzieży fizycznej pieniędzy, bo to się może nie zdarzać nam. Możemy powiedzieć, że ja w życiu bym tego nie zrobił. Co też nie trzeba być takim bardzo wcale szybkim, żeby powiedzieć, że ja nigdy w życiu bym tego nie zrobił. To okazja jednak jak się nadarzy, nie chcę powiedzieć, że czyni złodzieja, ale nie wiemy do końca, jakbyśmy się zachowali w podobnej sytuacji, więc bądźmy ostrożni z takim mówieniem, ja nigdy w życiu bym tak nie zrobił, czy tam nie zrobiłem. Natomiast chodzi mi o to, że serce Judasza było sercem kombinatora, sercem, które ściemniało, mówiąc tak potocznie, i to mamy sprawdzać. Czy nie jest czasem tak, że my właśnie mówimy, ja o tom nigdy nie kradnę pieniędzy, ale sprawdzaj własne serce, czy czasem nie ma takiego w nim gdzieś głęboko jakiegoś oszukiwania, kombinowania właśnie, przekabacania rzeczy na własną stronę, dopasowywania do własnych pragnień, dawania wyjaśnień, które mają sprawić, że ja będę wybielony, ukażę się gdzieś na zewnątrz jako ktoś super wspaniały i w ogóle. Więc dzisiaj postać Judasza nie jest nam dana po to, żebyśmy mogli powiedzieć, to jest kłamca, to jest złodziej, to jest ktoś zły. Tylko chodzi o to, czy czasem nie ma pewnych mechanizmów, które działały w Judaszu, czy nie ma we mnie. Nie chodzi mi o zdradę. Tu na razie jeszcze nie mamy bezpośrednio tego powiedzianego. Natomiast chodzi mi o takie kombinowanie gdzieś tam na zapleczu, po cichutku, wymyślanie sobie jakichś wersji, opowiadanie rzeczy takich ugładzonych, żeby mnie przedstawić w świetle takim troszkę lepszym. To jest dla nas ważne, dlatego że dziś jeszcze nie mamy pokazanej zdrady bezpośrednio, ale mamy już pokazany pewien mechanizm, który do zdrady doprowadza. I dlatego właśnie musimy być czujni, bo o ile w porządku nie jesteśmy zdrajcami, którzy wyparli się Jezusa publicznie, no to u Judasza zaczęło się to od małych rzeczy, od niewierności w rzeczach niewielkich, później większych, potem w dużych i wreszcie nastąpił ten przepotężny grzech za zdrady Pana Jezusa. Więc nie bądźmy nieroztropni, nie bądźmy pochopni w osądzaniu siebie czy ocenianiu siebie jako ludzi przewspaniałych, bo możemy zawieść się na sobie, możemy się naprawdę bardzo niepozytywnie zaskoczyć. Życzę Wam dobrego przeżywania Wielkiego Tygodnia, wchodzenia w te doświadczenia ciszy, rozważania męki Pana Jezusa. Niech On obdarzy Was pokojem.
Still, Jesus, you can save my heart.
I'm falling apart. Only you can heal my soul. You're my hope in this wild world. You're my hope in this wild world. You're my hope in this wild world. I will find my way back to you, back to you. I will find my way, I will find my way back to you, back to you.